Kto jest największym wrogiem rowerzystów? Oczywiście samochody. No tak jest w twoim przekonaniu. W ogóle w Niemczech to ma- mają y, kosmos, kapitalnie. To nie tak jak myślisz, kotku, za chwilę się o tym przekonasz. Więc po pierwsze, w Niemczech to dwadzieścia cztery procent wypadków drogowych z udziałem rowerzystów spowodowali rowerzyści. W Polsce blisko czterdzieści procent wypadków drogowych z udziałem rowerzystów spowodowali rowerzyści. To rowerzyści są dla siebie zagrożeniem. W Polsce na dwieście wypadków drogowych ginie blisko dziewięciu rowerzystów. W Niemczech na dwieście wypadków drogowych ginie około jeden rowerzysta, mniej niż jeden rowerzysta. Powiedziałem wam ostatnio, żeby rowerzyści montowali sobie na kaski takie kamerki, na kask właśnie, nagrywa z tyłu, nagrywa z przodu. Dobrze by było, gdyby ci rowerzyści sami zadbali o swoje bezpieczeństwo i zakładali, mimo braku obowiązku, kaski na głowy. Tak samo jak my, kierowcy, do samochodów zabieramy apteczki pierwszej pomocy, chociaż wcale ich nie musimy mieć.